Witam Państwa bardzo serdecznie. To już czwarty wieczór dwudziestego szóstego Międzynarodowego Festiwalu Tańca imienia Olgi Sawickiej. Dziś amfiteatr wypełni się pięknem tańca baletowego. Nim jednak sceną amfiteatru zawładną nasi dzisiejsi artyści, znakomici artyści, pozwolą Państwo, że poproszę Państwa o wyciszenie lub wyłączenie najlepiej telefonów komórkowych. Chciałabym wymienić jeszcze naszych wspaniałych sponsorów, partnerów, przyjaciół festiwalu, dzięki którym ta edycja mogła się, może się odbywać. Taniec to jedna z rzadkich dziedzin działalności ludzkiej, gdzie człowiek zaangażowany jest całkowicie, ciałem, duszą i umysłem. Sądzę, że te słowa, które wypowiedział Maurice Béjart, doskonale oddają wszystko, czym obdarują nas dziś artyści Baletu Teatru Wielkiego imienia Stanisława Moniuszki w Poznaniu, jednego z wiodących zespołów baletowych w Polsce, szczycącego się ponad stuletnią historią. Artyści otworzą nam drzwi do świata, w którym króluje zachwyt tańcem oraz intensywność i różnorodność napięć, które powstają przy przekładaniu słów i myśli na język ruchu. W pierwszej części spektaklu zatytułowanej Spectrum zobaczą Państwo następujące choreografie stworzone przez tancerzy Baletu Teatru Wielkiego w Poznaniu. First Run, choreografia Sergio Chinnici. Folie à deux, choreografia Lucia Andres Garbas. Dreamscape, choreografia Manuel Sanchez Cirbian oraz Osobny, choreografia Anna Gumna. Następnie chwila przerwy i po niej zobaczą Państwo Blind Words. Choreografię stworzył Martynas Rimeikis, wychowanek Krzysztofa Pastora oraz dyrektor artystyczny Litewskiego Baletu Narodowego. Następnie około piętnaście minut przerwy, po której zaprosimy Państwa na drugą część spektaklu.
A w niej zobaczą Państwo Take Me With You, choreografię autorstwa Roberta Bondary, również wychowanka Krzysztofa Pastora. Dzieło wzbogaciło ostatnio repertuar nowojorskiego Dance Theatre of Harlem. Przed Państwem spektakl Spectrum Blind Words Take Me With You w wykonaniu artystów baletu Teatru Wielkiego w Poznaniu.